Selfiaki lecą. Lecą.
Bo tam chyba tak się roślinność zaczyna. Dobra. Bajunia, to ty powinieneś kręcić relację.
No, kręcę właśnie. Jest przepięknie. No i wsiadamy na koń i w dalszą drogę. Wow! Miałem konkurencję w postaci pani z Germanii, a to jest jej chyba drugi germański kumpel. Skurczybyki lepiej widzą ode mnie. A ja tylko telefonem. Słuchajcie, jak będziecie mieli okazję, to koniecznie musicie się tą drogą rowerową przejechać.
Następny.
Musimy przez te barierki przekładać rowery, bo inaczej się nie da.
Ej, a do Bajuni roweru to chyba musimy zatrudnić murzynów.
Jesteśmy w Riva di Garda, kolejnym miasteczku po Limone. Bardzo, bardzo ładniutkie również, ale Limone mi się lepiej podobało. To jest jakieś duże i tutaj mają dużo fajnych zabytków. Tam gdzieś, zobaczcie, na górę można sobie wjechać kolejką.
Chyba to jest jakiś punkt widokowy, jakaś urwana wieża. A my jeździmy po krzokach, żeby było taniej i śpimy. I jeździmy rowerami, a nie kamperami czy jakimiś tam innymi wynalazkami. A tutaj powiem wam szczerze, że ostro na bogato. Także my teraz będziemy szukać sobie plaży, żeby się troszkę położyć, pokąpać, wykasztanić i żeby było cacuchno. I żeby było bajunie. Moi drodzy, dotarliśmy na plażę miejską w tej samej pięknej... Siestę robimy? Tak, robimy siestę w tym miasteczku, o którym wam już opowiadałem. To jesteśmy my, cała banda. A zobaczcie, gdzie się będziemy kąpać. Kurde. No, plaża jest bajuna. No po prostu przepięknie jest. No. Wzięliśmy sobie po pizzy, wzięliśmy sobie po lodziku i planujemy się tutaj teraz chillować. A jest godzina 17:15. Szukamy noclegu na dzisiaj, a na razie niczego nie mamy. Wiesz, Bajunia TV, byku. A jest godzina 8:20. No i co? Może będziemy musieli tutaj spróbować przyatakować kemping, bo się robi ciemno, a opcji coraz mniej, ale patrzcie, jak ślicznie.
No to zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tam piwo stało?
Co?
Za tobą stoi piwo?
Tak. Mhm.
Dzisiejszy nasz nocleg był na kempingu po 13,5 euro od osoby. To jest nasz placyk. Tutaj jesteśmy my. Część z nas rozłożyła sobie namioty, a część nie. To była piękna pogoda, więc wszystko super. Kibelki piękne, więc można się ogarnąć. Dzień dobry dniu. Wyjechaliśmy właśnie z kempingu. Słonko znowu nas rozpieszcza. Mam nadzieję, że tak będzie cały dzień. Jedziemy teraz, tam przed nami jakiś zameczek. Jedziemy teraz się wykąpać troszkę na plaży, pochilloutować. Szkoda takiego dnia nie wykorzystać troszkę na kąpiel. Tak wyglądają u nich nad tą Gardą. Po tej stronie, bo byliśmy wczoraj tam, po drugiej stronie, jak widzicie. A po tej stronie tak wyglądają plaże. Kamień, kamionki, ale woda jest kryształek, jest ślicznie. Niektórzy mówią, że troszkę chłodna, ale ja uważam, że jest naprawdę ciepła i przyjemna. No ale to bo to tak nieliczni uważają, że jest trochę chłodna. No i teraz tak. Troszeczkę wam tego wybrzeża pokażę. Popatrzcie, bądźcie tu ze mną. Z nami.
Z Mareczkiem się zgubiliśmy. Jesteśmy w takim miasteczku. O, zobaczcie, jakie małe uliczki, wątłe. Znaczy ślicznie to wszystko wygląda. Próbujemy znaleźć naszą bandę. I co? Z powrotem musimy zawijać? No dobra. Jesteśmy w Castello... Zapisane Castello Scaligero di Malcesine. Nie wiem, czy to dobrze. A, Scaliger Castle of Malcesine. O, Malcesine. Dobra. W każdym razie z zewnątrz to, co nagrywałem wam, ten zameczek, jak nadjeżdżaliśmy, no to był on. Na razie fajnie wygląda. Weszliśmy sobie w czwórkę, tak na razie, jak widzę. Z tego, co wyczytałem, tak broszurki mega szybko, no to był on takim obronnym.
Adaś, uśmiechnij się.
Dlaczego?
Uśmiechnij się. O, widzisz, no.
<laughs> Historycznie miał bronić przed najazdami Węgrów w X wieku naszej ery. W X to napisane dycha, no. No i no to tam przeczytałem, ale to cztery zdania są. O, wchodzimy ty do jakichś trójwymiarowych dziwnych rzeczy. Popatrzcie, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Są jakieś ryby. A, dobra. Ci chyba co żyje w tym całym jeziorku Garda. O, puszczają nam jakąś wodę, żebyśmy czuli się bajunia. Jeziorko jest dziewiąte największe w Europie. A i tutaj pokazują, jakie tam rybki w nim żyją. Widzicie. Tutaj też takie większe rybki żyją. O, tutaj mamy jakieś bardziej modele rybków albo coś. Popatrzcie. A to jest całe to jezioro Garda, które objeżdżamy w postaci trójwymiarowego <laughs> drukowanego, nie? To na drukarce 3D wygląda na to, że to jest takie wielkie.
Tam mieliśmy głęboko.
No, a tu byliśmy wczoraj? Co? Tu gdzieś. Zobaczcie, jak tu było głęboko, pan, gdzie byliśmy.
To jest
To jest czadowe, no. To tu byliśmy wczoraj, a dzisiaj gdzie jesteśmy mniej więcej? Tomciu, o, tam jesteśmy, widzicie? Wow. Wiem, że na razie nie jestem najlepszym przewodnikiem, ale trochę wam chociaż pokażę. A tu jakieś ptaszki, które występują przy okazji. O.
Jakieś kamyczki, że tu są. Oj, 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 oj. A tutaj jakaś glizda taka. Taki stworek, jakiś taki. Taki niemiluchy. Słuchaj, na drugim piętrze jest coś fajnego. Bo pokazują kwiatuszki, gdzie występują. Tutaj można sobie na tą kulkę tak ponapierdzielać. I zapach się pojawia. <laughs> Tu jest rumianek jakiś. Nasuwamy. I mamy zapach. No. Takie na... Tą gruchę na... No. Mam nadzieję, że było widać, a jak nie, no to teraz macie. O.
Ale może to z namiętnością trzeba to.
<laughs> Jestem na dziedzińcu, wyszedłem z tych komnat. To było to. Widzicie? Tutaj to się wszystko działo, co przed chwilą wam nagrywałem. A teraz człapiemy w górę na mury zamku. Przy okazji pokażę wam coś fajnego. O, taki się rozpościera obraz tego zamku, a tamtędy jechaliśmy. Tym rowerkiem, co wam pokazywałem drogę. Tu się wchodzi i się tu wchodzi. A pierw ja wejdę tu. A którędy tu się człapię? Nie wiem, chyba tędy. Chyba tutaj pod górę jest. Czapę sobie. Tak. Na mury się tędy czapię, kilka fotek tu strzelę, jak widzicie. Tam można sobie trochę połazić. Tak wygląda z góry dziedziniec. Ale teraz strzelę parę potencjów i wrócę do was. Dobra, słuchajcie, ściągnąłem kilka fotek. A dalsza część obchodu tego o zamku. Tak wam rzucę okiem, żeby was nie zanudzać. Tak to tu wygląda. Tu się nie da wejść. Ja człapu człap. O, jest Marek. No, kogoś krzyczy, pewno kogoś od nas widzi. Zaraz zobaczymy. Wow, jakie daszki fajne, śmieszne. No dobra. To tyle, słuchajcie, z tego relacji.
I tu będziemy pływać. Płyniemy na wyspę?
Płyniemy oczywiście.
A wiecie, gdzie jest wyspa? A ile jest odległość do wyspy?
3 kilometry będzie.
Z plaży wyruszyliśmy w 30-kilometrową trasę. Za Gardę będziemy chcieli dotrzeć, bo ponoć dostaliśmy cynk, że jest tam gdzieś najlepsza włoska pizza, więc będziemy starać się tam dojechać. A jedziemy sobie właśnie oto taką